Też chcę rzucić gwiazdką ninja.
A, żyjesz?
Skończ pytać! Biło dłonie? He!
Ta, czemu nie?
Tak, cześć wam! To ja, Thad! Em, czy podacie mi lokalizację? Czyli u dentysty. Jestem Thad u dentysty. Przyjdźcie tu po swoje zęby.
Coś słabo ci wyszło, Jay. I czemu wyglądasz tak?
Świetnie! Wyglądasz świetnie, Jay.
Nie, nie, ej, ziomki, to ja! Czy to jest...
To jest gwiazdka ninja. Kurczę.
Eee! Znowu mnie ratujecie. Dzięki! Macie zapro na imprę w przyszły weekend. Tylko dla ziomków.
I tak już mamy plany. Poza tym, co za wiocha.
Coś dziwnie brzmisz, Jay.
O, Jay tu nie ma. Naprawiamy hosta zgodnie z naszym protokołem.
Czyli jesteś programem.
Bardziej to wy jesteście naszymi zabawkami. Boli nas, że już o nas zapomniałaś.
N? Czemu widziałam hologram mamy?
Łatwiej się podporządkować niż wyjaśnić.
Nie ma mowy.
Dobrze, twój wybór. Trzeba będzie użyć terapii szokowej.
Wow, hej!
Żegnaj, ojcze.
Co?
Czekaj, to.
Uzi! Strzelaj! Albo daj mi!
Blisko. Wetnij cię.
Uzi, dasz radę? Nie.
Żart, głupia, bardzo głupia. Szczęściara, pora na obiad. Teraz trafisz do mojej buzi. Au, proszę przestać, poza tym byłem potrzebny.